Siemaneczko ludziska, z ja, heyn, witam was w poradniku, jak napisać skrypt. Zaczynamy. Robimy dokument tekstowy. Nazywamy go jak chcemy, na przykład to, to jest nieważne. I piszemy tak, pierw małpa echo off. I tak, żeby zacząć, teraz wam pokażę podstawowy skrypt. I, i podstawowy skrypt piszemy tak, że piszemy echo, od na przykład. Jeszcze chcę powiedzieć, że to używam bardzo prostych komend. Nie musi być tego null, to po prostu ukrywa wiadomość. I to będzie tyle. Na przykład tak coś. I zapiszemy to. I musimy teraz wybrać zapisz jako. I wpisujemy nazwę pliku. Na przykład to nazwiemy. I zapisujemy to pod wszystkie pliki. Tak, dziękuję. To, to możemy już wywalić do kosza, bo to nam już jest zbędne.
To, ja, to po co oni nie piszą? No tylko mówię, wszystko jest okej, wszystko okej, ale nie napiszą.
I klikamy tutaj komputer. Zapraszam. Takie coś. Teraz pójdziemy, napiszemy zaawansowany skrypt. Więc jak napisać taki zaawansowany skrypt, to będzie, to używamy też komend, to się niczym nie różni, możecie pisać tego, tego, wszystkie komendy, które ja znam, to wam pokażę. Pierwszy na przykład zawsze echo off, jak tego nie wpiszecie, będzie widać komendy, jaka to jest komenda, a nie output ich, czyli co ona dała. I dalej. Na przykład echo witam, to ja komputer. I tutaj używamy nowej komendy jak timeout, tu mamy na T na przykład trzy i zero, żeby to było niewidoczne. I tak, i przez to po trzech sekundach przejdziemy dalej lub po prostu klikamy enter. Ale to będzie ukryte, więc będą myśleć, że będziemy czekać. Ym.
Zapraszam dalej. Teraz użyjemy następnej komendy o nazwie K L S. Ona coś, a potem kolor. I na przykład pięć to będzie napis pięć, kolor pięć, a na przykład czternaście to będzie tło, y, y, koloru czerwonego. Rozpiska tych kolorów nawet macie w Minecrafcie. Dobra. Dalej piszemy, piszemy tak. Na przykład M. Set łamane na P. Wykoz... Tutaj piszemy byle co, żeby tylko to po prostu umieć napisać. Na przykład to. Piszemy teraz równa się i przy tym set łamane na P będziemy pisać, jakie na, na przykład będą dwie rzeczy i na przykład będzie... Dobra, tutaj musimy dać jeszcze małpa, e, dwukropek i na przykład menu, byle co. Tutaj zapamiętać i tu X D na przykład równa się wybieraj. Poczekaj. Dobra, piszę teraz. Tak, i tutaj teraz piszemy dalej, czyli if, i to jest trudne. Często ja się też kiedyś myliłem. To i piszemy teraz procent, T i na przykład X D, znowu procent, znowu to, piszemy takie coś i tutaj, jeśli to ma być pierwsze, czyli pie-, pierwsza rzecz. I tutaj ma być, co, men, co po napisaniu ma znaleźć. I tu, ojeju, i tutaj na przykład napisałem, piszemy teraz end. Dalej będzie go, to na przykład end. Tutaj dam teraz end i będzie exit. No tak. Dalej będzie if x d start odstęp go to menu. I to może być już nasz skrypt. Ja tutaj dam K L S, żeby to. I to będzie nasz skrypt, co wam pokażę. Oczywiście zapisałem to jako bat. Macie też to pisać notepadem, co będzie jeszcze łatwiej. Ale ja później tym polecać tego nie. Dam to jako tutaj, zapraszam dalej.
Tutaj mamy, poczekajcie, wam to teraz przybliżę. Masz do wyboru koniec lub od początku. Oczywiście polskie tego to nie działają. Koniec, myślnik end, początek, myślnik start. Czyli jak napiszemy start na początku, to po prostu wpiszemy start. To powinno nam przejść tam, ale coś źle wpisałem. Przepraszam was za to, ale coś często mi czasami się myli w komendach, dlatego sorka, sorka, elo, elo, sora, sora. Czeg- y, możecie to nawet na jakichś stronach z, z tym, ale ja wam już nie przedłużając, powiem parę słów. To już chyba znacie. Komentujcie, subskrybujcie, like, łapeczki w górę, lajki, subskrypcje, już się powtarzam, polecać znajomym i łapki w górę. So, na razie wszystkim miłych X D. Beep.